Ten sprzęt łączy w sobie oczyszczacz i nawilżacz powietrza. Czy to faktycznie dobrze się sprawdza? Cześć, ja jestem Kacper i dziś zapraszam na test Clofte Duo czterysta. Zacznijmy od zawartości opakowania i obudowy tego sprzętu. Otwierając opakowanie znajdziemy oczyszczacz, a do tego instrukcję obsługi. Przed rozpoczęciem użytkowania musimy jednak przygotować całość, między innymi usunąć wszystkie folie, wszystkie zabezpieczenia. W środku pojemnika znajdziemy też zasilacz, a także filtr do wody, który musimy zamontować w odpowiednim miejscu. Po usunięciu wszystkich zabezpieczeń i folii całość powinna wyglądać tak, że mamy podstawę, w jej środek wkładamy filtr HEPA, na całość nakładamy oczyszczacz, zwracając uwagę na to, że kropka w dolnej części powinna być umieszczona na symbolu otwartej kłódki, no a następnie przekręcamy całość aż do symbolu kłódki zamkniętej. W górnej części umieszczamy filtr ewaporacyjny, na środku zbiornik do wody, w nim w sposób magnetyczny umieszczamy filtr, no i na całość nakładamy jeszcze pokrywę. Wspominałem, że na dole mamy filtr. Tak naprawdę jest to filtr trzy w jednym, złożony najpierw z takiego filtra wstępnego, który przechwytuje większe cząstki. W środku mamy filtr HEPA H trzynaście, który wychwytuje do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu siedmiu setnych procenta wszystkich zanieczyszczeń w powietrzu. Usuwa takie cząsteczki jak P M jeden, P M dwa i pół, P M dziesięć, różne pyłki, alergeny roślinne i odzwierzęce. Tak więc no mamy niemal pełen komplet filtrowania. A żeby jeszcze tego było mało, w środku jest jeszcze dodatkowy filtr węglowy, który usuwa szkodliwe gazy, a także neutralizuje nieprzyjemne zapachy. W górnej części mamy filtr ewaporacyjny, który ma taką nietypową porowatą strukturę, dzięki czemu skuteczniej nawilża powietrze. A ten umieszczany w środku filtr jest wodny, zawiera w sobie też jony srebra, dzięki czemu filtruje wodę, przedłuża jej świeżość, a także zatrzymuje rozwój bakterii. Co ciekawe, w środku, co jest niewidoczne, mamy jeszcze światło U V C, które usuwa też bakterie, wirusy czy pleśnie z wody, tak żeby powietrze już było maksymalnie czyste. Z technicznych aspektów warto wiedzieć, że Clofte Duo czterysta to urządzenie dedykowane do mieszkań do pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Oczywiście im mniejsza będzie przestrzeń, to tym skuteczność działania też może być większa. Wydajność sprzętu to oczyszczanie powietrza do stu dziesięciu metrów sześciennych na godzinę, natomiast nawilżanie do czterystu czterdziestu mililitrów na godzinę. Warto też wiedzieć, że na tyle mamy czujniki wilgotności, a także termometr, dzięki czemu te wartości są monitorowane na bieżąco. A jak wygląda obsługa? W podstawowym wariancie, gdy złożymy odpowiednie urządzenie i podłączymy zasilacz, możemy wcisnąć klawisz na przodzie, a urządzenie się uruchomi. Do dyspozycji mamy kilka trybów pracy, a wśród nich cztery tryby ręczne. Do tego mamy tryb automatyczny, w którym nawilżacz sam dostosuje prędkość w zależności od tego, jak suche jest powietrze. Na końcu jest jeszcze tryb cichy, czyli z angielskiego silent.
oznaczony literami S L. Co ważne, w tym trybie maksymalnie jest wyciszone działanie, a oprócz tego wygaszony jest wyświetlacz. W pozostałych trybach cały czas na ekranie pojawia się aktualna wilgotność powietrza. Podczas przełączania się między trybami mamy oczywiście informację o tym trybie, a także przez chwilę pojawia się też aktualna temperatura. Żeby przełączać się między tymi trybami, wystarczy przekręcić pokrętło i ustawić je w odpowiednim dla nas trybie. Wciśnięcie jeszcze pozwoli wyłączyć urządzenie, poza tym na ekranie pojawiają się dodatkowe informacje, na przykład o tym, że mamy już pusty zbiornik na wodę, może też pojawiać się informacja o filtrze, że powinniśmy go wymienić lub też, że coś jest nieprawidłowo zamontowane. Wtedy patrzymy na tą kropkę na tyle, czy faktycznie jest w miejscu, gdzie rysunek zamkniętej kłódki. Jeszcze więcej funkcji znajdziemy w aplikacji na smartfona. Do tego przyda nam się jedna z aplikacji, Tuya Smart lub Smart Life, którą za darmo pobierzemy na Androida oraz iOS-a. W niej zakładamy nowe konto lub się logujemy, następnie możemy przejść w prawym górnym rogu do zakładki dodawania nowego sprzętu, a w kolejnym kroku aktywujemy tryb parowania w urządzeniu. Jest to proste, wystarczy przez kilka sekund przytrzymać klawisz na obudowie, wtedy też zacznie mrugać ikona Wi-Fi. No bo tak, ten nawilżacz łączy się z naszą domową siecią, ważne jest tylko to, że musi być to sieć dwa i cztery dziesiąte gigaherca, bo pięciogigahercowe sieci nie są wspierane. Wybieramy więc router, z którym chcemy się połączyć, podajemy hasło, jeżeli je mamy, następnie chwilę czekamy, aż urządzenie połączy się z naszym kontem. I wtedy zyskujemy pełnię wszystkich możliwości. Na samej górze mamy informację na temat aktualnej wilgotności oraz temperatury powietrza. Pod tym możemy włączyć lub wyłączyć sprzęt, a obok są informacje na temat filtra oraz tego, czy mamy odpowiednio dużo wody w zbiorniku. Jeszcze niżej znajdziemy blokadę rodzicielską, czyli żeby klawisz na obudowie nie działał. Poza tym możemy tu uruchomić tryb nocny, który już omawiałem wcześniej. Bardzo ciekawą opcję znajdziemy niżej. Możemy tutaj wybrać, jaka będzie docelowa wilgotność powietrza, gdzie do dyspozycji mamy czterdzieści, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt procent. Ta opcja jest jednak dostępna tylko z poziomu smartfona i tylko w momencie, gdy korzystamy z trybu automatycznego. A jak o trybach mowa, to pod spodem mamy tryb automatyczny, który też możemy dostosować, no bo możemy albo całkowicie zdać się na automat, albo też mamy sporą regulację w czterostopniowej skali, żeby nieco wyregulować głośność urządzenia. Jest też tryb ciągły, czyli żeby siła nawiewu była cały czas taka sama. Pod tym znajdziemy jeszcze wyłącznik czasowy, czyli po ilu godzinach urządzenie automatycznie się wyłączy. Tu do dyspozycji mamy maksymalnie osiem godzin z przedziałką co godzinę. Na samym dole mamy jeszcze trzy ciekawe opcje. Idąc od prawej strony mamy wyciszenie, czyli dezaktywowanie wszystkich sygnałów dźwiękowych, żeby urządzenie działało ciszej. Na środku mamy lampę U V, czyli możliwość włączenia jej podczas pracy urządzenia. No i najbardziej po lewej stronie jest osuszanie filtra. To jest ciekawa opcja, ponieważ wtedy nie jest podawana woda, jest za to przez około dziesięć godzin osuszany filtr, więc jeżeli planujemy jakiś wyjazd, planujemy wyłączyć na dłużej urządzenie, a jednak wcześniej chcemy, żeby wilgoć nie stała w środku, to możemy skorzystać z takiego automatycznego suszenia. No i w prawym górnym rogu mamy jeszcze kilka opcji. Możemy połączyć się na przykład z asystentem Google, żeby głosowo sterować urządzeniem.
Możemy podejrzeć informacje o sprzęcie, stworzyć różne scenariusze automatyzacji, jeżeli mamy inne sprzęty w aplikacji. Do tego udostępnimy sprzęt innym osobom, sprawdzimy na przykład aktualizację, ustawimy też powiadomienia, jeżeli urządzenie przeszłoby do trybu offline, czy po prostu usuniemy sprzęt, wtedy zniknie on z aplikacji. Przejdźmy do działania w praktyce. Jeżeli chodzi o działanie w praktyce, to jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Przede wszystkim jest to bardzo mały sprzęt, który możemy postawić praktycznie wszędzie, czy to gdzieś w pokoju, czy w sypialni, gdzieś na biurku, na stoliku. No nie zajmuje to zbyt wiele miejsca, więc no mamy sporą dowolność. No a sprzęt też wygląda fajnie, więc wpasuje się w niejedno wnętrze. Fajne jest też to, że mamy wyciągany pojemnik na wodę, więc nie musimy przynosić wody bezpośrednio do urządzenia, tylko zbiornik możemy napełnić całkowicie osobno. No i najważniejsze jest to, że całość realnie się sprawdza. Patrząc po pomiarach zarówno na tym ekraniku, jak i na zewnętrznych termometrach, można odnotować, że faktycznie powietrze jest bardziej nawilżone. Zbiornik na wodę ma pojemność trzech litrów, co wystarcza u mnie na mniej więcej osiem godzin działania, oczywiście w zależności od tego, jak suche powietrze miałem w pomieszczeniu. Nawilżenie przebiega w sposób ewaporacyjny, czyli w skrócie mówiąc nasączany jest filtr, przez który następnie przechodzi powietrze. Jest ono jakby więc wzbogacone wodą, działa to w sposób niewidoczny w odróżnieniu od ultradźwiękowych nawilżaczy. No bo tam mamy taką charakterystyczną białą mgiełkę, która może też osadzać się na meblach. Dodatkowo takie ultradźwięki mogą przeszkadzać zwierzakom, więc no w większości zastosowań taki ewaporacyjny nawilżacz jest dużo lepszy. A tutaj jeszcze warto pamiętać, że na dole mamy do dyspozycji filtr. Najpierw więc do środka jest zasysane powietrze, które jest trzystopniowo oczyszczane przez filtr wstępny, HEPA oraz filtr węglowy. Następnie powietrze idzie do góry, gdzie przechodzi przez ten filtr ewaporacyjny. Jak mówiłem, w środku zbiornika mamy jeszcze filtr wodny z jonami srebra, tak więc ta woda też jest odpowiednio przefiltrowana. Jak dla mnie taki nawilżacz, czy tak właściwie nawilżacz i oczyszczacz w jednym, może pracować cały rok. Wyższa wilgotność powietrza w moim przypadku na pewno dobrze działa na gardło, bo nie czuję takiego wysuszenia. I na przykład porównując to z wizytą u moich rodziców jakiś czas temu, gdzie jednak wilgotność powietrza jest dużo niższa, to u mnie w mieszkaniu, jeszcze korzystając z takiego nawilżacza, po prostu moje gardło miało się lepiej. Producent podaje jeszcze, że wilgotność powietrza przekłada się na samopoczucie i zdrowie domowników, wpływając na drożność i stan dróg oddechowych, odporność na infekcje, kondycję włosów czy wygląd i jędrność naszej skóry, pomaga w zasypianiu, tworzy lepszy komfort snu i lekkie rześkie pobudki. Tak więc no, korzyści z użytkowania takiego sprzętu mogą być spore. Szczególnie myślę, że jesienią i zimą takie urządzonko może nam się bardzo przydać, no bo zaraz zacznie się sezon grzewczy, a grzejniki mocno wysuszają powietrze, do tego pojawia się więcej zanieczyszczeń, szczególnie jeżeli mieszkamy wśród domków, gdzie korzysta się z pieców, no które trochę kopcą. No bo tu mając solidny zestaw filtrów możemy nie tylko nawilżyć, ale także oczyścić nasze powietrze. Od góry tak naprawdę wlewamy tylko zwykłą wodę z kranu, Nie musimy jej oczyszczać, nie musi być to woda demineralizowana, tylko no najzwyklejsza woda. Co około pół roku powinniśmy wymienić filtry, żeby no zwiększyć skuteczność działania. Poza tym regularnie powinniśmy płukać filtr ewaporacyjny, a gdy zacznie się osadzać kamień, możemy zanurzyć go na kilkadziesiąt minut w roztworze wody z kwaskiem cytrynowym i potem po przepłukaniu można z powrotem z powodzeniem go używać. Zbiornik na wodę co kilka dni warto przepłukać pod bieżącą wodą, a raz w tygodniu dokładnie umyć. Filtr HEPA najlepiej z kolei odkurzyć za pomocą zwykłego odkurzacza pionowego. Tutaj jednak warto pamiętać, że ten filtr nie nadaje się do mycia. Tak więc podsumujmy, co warto wiedzieć o Clofte Duo czterysta? Clofte Duo czterysta to urządzenie, które bardzo pozytywnie zaskakuje. Jest to bowiem taka hybryda oczyszczacza oraz nawilżacza powietrza. Mamy jakby dwa sprzęty w jednym, a całość nie zajmuje za dużo miejsca, więc to sprawdzi się nawet w mniejszych przestrzeniach, ale i większych także. Urządzenie jest polecane do pomieszczeń do pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, więc i nawet w nieco większych przestrzeniach też się sprawdzi. Wydajność nawilżania jest spora, oczyszczania zresztą też. Do dyspozycji mamy solidny zestaw filtrów, czyli wstępny, HEPA, węglowy, są filtry wodne, światło U V, filtr ewaporacyjny, więc no pełen zestaw możliwości. Obsługa jest bardzo intuicyjna, ogranicza się do jednego klawisza i pokrętła. Mamy jednak też aplikację na smartfona, która mocno jeszcze urozmaici korzystanie ze sprzętu. Spory jest również zakres możliwości, jeżeli chodzi o głośność pracy i na tych najniższych trybach działania urządzenie jest niesłyszalne i nawet spokojnie przy nim spałem. Na koniec dodam, że Clofte to polska firma, bez problemu dostaniemy też wymienne, więc nie będzie problemu z serwisowaniem. No i dostępne są też dwie wersje kolorystyczne, biała jak u mnie oraz nieco ciemniejsza w odcieniu grafitowym. Całość kosztuje aktualnie osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, oczywiście ze wszystkimi filtrami na start, tak więc myślę, że jak za oczyszczacz i nawilżacz w jednym z tyloma ciekawymi funkcjami, z podglądem wilgotności i temperatury, to naprawdę rozsądna opcja. A co wy myślicie o Clofte Duo czterysta? Czy u was taki sprzęt by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!